Oczekiwanie na święta Bożego Narodzenia to dla wielu jeden z najpiękniejszych okresów w roku. Migoczące światła świątecznych dekoracji, kuszące zapachy oraz smaki dostępnych tylko w tym czasie specjałów wprawiają w wyjątkowy nastrój. Organizowany w tym roku po raz pierwszy Saksońsko-Dolnośląski Jarmark Bożonarodzeniowy był doskonałą okazją, aby wspólnie z rodzinami cieszyć się tymi wyjątkowymi chwilami.
Wyjątkowy jest przede wszystkim dlatego, że po raz pierwszy go robimy w takim wymiarze. Pierwszy raz zaprosiliśmy na Saksońsko-Dolnośląski Jarmark Bożonarodzeniowy. Nie jesteśmy żadną konkurencją, myślę, jesteśmy uzupełnieniem dla tego, co się dzieje w rynku czy w wielu innych miejscach. My tutaj tworzymy, mam nadzieję, nową tradycję, nową jakość. Spotykają się wystawcy zarówno z Drezna, jak i nasi dolnośląscy, wrocławscy.
Podczas jarmarku swoją ofertę zaprezentowało ponad dwudziestu pięciu wystawców. Handlowe domki stanęły na świątecznie przyozdobionych tarasach zamkowych.
Skupiliśmy się na tym, żeby w tym pierwszym roku szczególnie jakościowo dobre produkty mieć w swojej ofercie. Tak samo jeśli chodzi o rękodzieło, to też jest to rękodzieło najwyższej próby, nie ma tu nic chińskiego. Są to rzeczy wytwarzane w małych ilościach w domu przez utalentowanych po prostu ludzi, którzy serce wkładają w tę pracę.
Rękodziełem naszych uczniów. To są uczniowie z pierwszej i z drugiej klasy szkoły podstawowej. E, ich rękodzieło i rodziców. E, Postanowiliśmy z, wspólnie z rodzicami e, zrobić taką akcję, że wystawimy na sprzedaż to, co zrobiliśmy w szkole przed świętami, po to, żeby uzbierać pieniądze, nie wiem, na wycieczkę dla dzieci. Bardzo się cieszę, że są, że są lokalnie, bo tak do tej pory były w rynku. Dla nas jest daleko z Leśnicy jeździć do rynku, a tutaj mamy na miejscu i fantastyczna inicjatywa. Można spotkać po pierwsze znajomych, kupić coś <laughs> dobrego do jedzenia. No i taki przy zamku jest park piękny, więc też od razu przy takiej pogodzie wiosennej pospacerować. Super.
Proponujemy tutaj dla e, wersji świątecznej e, lawendę, czyli e, wianki i różnego typu suweniry, typu choineczki e, czy e, serduszka. Wszystko jest jako rękodzieło, tak e, ręcznie robione przeze mnie. Wiadomo, że działa ta lawenda uspokajająco i relaksująco, więc jest jak znalazł na święta.
Bombki ręcznie malowane, bombki szklane, bombki akrylowe. Zajmuję się tym już od wielu lat, no i tak szlifuję ten temat. Z roku na rok są coraz to inne tematy. Staram się po prostu, żeby było coś innego. Każdego roku coś innego, coś, jakieś nowe tematy wprowadzam, bo nie ukrywam, mam dużo ludzi, którzy kolekcjonują, dzwonią do mnie, czy pani tu będzie, czy będzie można coś dokupić.
Y, Cieszy się to dużym wzięciem, bo widać, że y, ludzie potrzebują tradycyjnych bombek. Jest na- powrót do starych bombek z dzieciństwa. Bardzo mi się podoba w ogóle sceneria. Zamek jest przepiękny. Y, Cała, cała sceneria i, i, i oprawa plastyczna jest bardzo ładna i tak y, tematycznie zorganizowana. Y, Tutaj jest, y, no, jak widać dzisiaj już tłumy ludzi.
Organizatorzy zadbali również o specjalny program dla rodzin z dziećmi, między innymi świąteczną paradę, warsztaty, wspólne śpiewanie kolęd czy spotkania z Mikołajem.
Cały czas to jest nasze założenie, że cały czas tej części handlowej towarzyszy część artystyczna, również wystawy, w tym bardzo atrakcyjna wystawa domków, miniatur domowych z okręgu Saksonii. Święty Mikołaj codziennie tutaj grasuje po tarasach i, i robi sobie różne psikusy z dziećmi i dla dzieci. A oprócz tego są codziennie występy artystyczne. Mieliśmy już występy dzieci z przedszkoli tutaj okolicznych, które naprawdę pięknie pokazały tradycję świąteczną poprzez śpiewanie i kolęd, i jasełka.
Jarmark jest wspólną inicjatywą Centrum Kultury Zamek oraz Biura Łącznikowego Wolnego Państwa Saksonii.